Myślę, że nie opłacało się tego naprawiać. Witam wszystkich na moim kolejnym filmie po bardzo, bardzo długiej przerwie. Takie coś y, musiałem naprawić. Jeśli chcecie y, zobaczyć, jak to się wszystko odbyło, to zapraszam. I tak, silniczek od odkurzacza elektrycznego na dwie takie bateryjki był uszkodzony. Okazało się, że jedna z takich bateryjek, akumulatorków, ogniw była uszkodzona. Wymieniłem dwa akumulatorki. Dwa. No, żeby w komentarzach nie było, że jednego się nie wymienia, tylko najlepiej wymienić dwa. Więc wymieniłem dwa. Cała tutaj elektronika. Efekt ładowania moim badziewiastym zasilaczem. Oryginalnej ładowarki nie mam. No i coś tu się dzieje. Odłączę tutaj ten to zasilanie. No i spróbujemy włączyć. Taki jest efekt. Zegarek albo tykająca bomba. Nic to nie daje. Zupełnie nic. Ale jak zrobię taki malutki myk, zewrę tutaj w tym mosfeciku te dwie nóżki i od razu mamy efekt zadziałania. Uwaga. Jak wyłączę, z powrotem włączę, no to znowu mamy. Obstawiam, w sumie on się nawet troszkę grzeje. Obstawiam, że on jest uszkodzony i liczę na to, że ta elektronika jest w porządku.
Spróbuję to wymienić na coś innego. Teraz tak, dla ciekawości włączę. Nic się nie dzieje. Tutaj odłączyłem przewód minusowy, ale jak przyłożę z powrotem, silnik nie chodzi, ale zielona dioda się świeci. Troszkę podładuję. Wlutowałem tutaj kolegę czterdzieści N zero trzy, oryginalnie był pięćdziesiąt N zero trzy. W takiej obudowie są plusy i minusy takiej obudowy, zawsze można jakiś radiatorek założyć, no ale może być problem, że się ta płytka nie zmieści. Ewentualnie na przewodach będzie można to wyprowadzić. Wcześniej wlutowałem dwadzieścia N zero sześć. No i nie ruszył w ogóle. Sprawdzimy teraz, czy będzie jakaś zmiana. Myślę, że starczy. Odpinam to cudo. No i teraz jak tu by zrobić, żeby on tutaj nie odleciał? Może odlecieć. Odlecieć, albo nic się nie stanie. No, taki dziwny zapłon. Spowolniony, ale ruszył. Nie wiem, czy to jest kwestia yy, zasilania, czy po prostu trzeba je tutaj podładować, bo szybko yy, pada ten silniczek, w sensie akumulatory. Tak wyszło.
czterdzieści zero trzy z odzysku oczywiście. W sumie to widać. Można jeszcze tutaj się pokusić o jakiś niewielki radiatorek. Naprawdę jakiś malutki. Coś mniejszego jak to. dwadzieścia N zero sześć. No nie chciał współpracować. Nie wiem, może to jest kwestia naładowania tych akumulatorków. A może silnik potrzebuje większego rozruchu? Nie wiem. Myślę, że nie opłacało się tego naprawiać. Jak się naładuje, to ona będzie świeciła na zielono. Silnik siedem i dwa voltów D C. Ciągle się ładuje już prawie pół dnia, może troszkę mniej. Zasilacz ciepły plus daje radę. Akumulatorki zimne. Wszystko zimne. Sprawdzamy. No ostrożnie, ostrożnie. Bo tutaj wiruje. Pięknie. Zrobimy tak. Na razie nic nie będzie widać. Żeby telefon tylko nie spadł. No, idzie pięknie. Idzie pięknie. Może to była faktycznie kwestia tylko naładowania tych akumulatorków. Może nie trzeba było wymieniać? A może trzeba było wymienić. Yy, nawet nie jest letni, bym powiedział. Więc chyba obędzie się bez żadnego radiatorka. Pakiet już otaśmowany. Od razu wygląda inaczej.
Czerwono. Model takowy, wiadomo, z Lidla, nie. Tu jest napisane ładować dziewięć przecinek sześć woltów, trzysta miliamperów, tak? Prądem. To co? Ten zasilacz jest idealny, bym powiedział. No ale chyba już nie pod te akumulatorki. No i tak to wygląda po złożeniu. Dużo miejsca, nawet faktycznie radiatorek można przykręcić. Zmieści się, nie ma problemu. Kurde. Idealnie pasuje to wszystko. Sporo miejsca. Lepsza cyrkulacja powietrza niż z tamtej strony przy akumulatorkach. Czy trzeba było go wymieniać? Sprawa dyskusyjna. Napiszcie w komentarzu. Może wystarczyło naładować te akumulatorki. Skręcamy. Tylko muszę jakieś śrubki znaleźć, bo oczywiście zgubiłem. Wyszła całkiem ciekawa przeróbka. Myślę, że na plus. Myślę, że tak powinno być zrobione od samego początku. I to by było na tyle. Jak się podobało, to zostawcie łakocie. Jak się nie podobało, to nie. Pozdrawiam. Do następnego razu. Nie wiem kiedy.